Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, filmik nakręcam taki techniczny, bardziej dla mojego kumpla, ale jeżeli ktoś sobie życzy, może go spokojnie obejrzeć, będzie to film na luzie. Jak wiecie, ja nie należę do tego grona youtuberów, którzy tam tylko ja, ja i ja i tam, wiecie, no dobra, mają swoje firmy, ja w to nie wchodzę. Natomiast tutaj kolega Tomasz stwierdził, że to chciałby porozmawiać o temacie, temat już jest nagrany, czy tam już ktoś go nagrał, no i on go nie będzie powtarzał. Ja powiem tak, nie ma się co spinać. Ja nawet powiem w ten sposób, tylko żebyś nie odebrał to negatywnie. Omawiaj moje, nie ma problemu. Na przykład ja mówiłem na dany temat, to słuchaj, to weź go i po swojemu omów. Normalnie, tak jak ty to odczuwasz i zobaczysz, że sam sobie uświadomisz, ile ja jeszcze mam niedopowiedzeń. Ile jeszcze można dołożyć, rozwinąć albo nawet mnie skrytykować. Nie mam nic problemu, nie ma problemu. Jak nagrasz taki filmik, to możesz go wrzucać niekoniecznie na ten film, o którym ty mówisz, tylko wrzucać już na do następnego, którego na przykład ja wrzucę i do następnego. Dlaczego tak mówię? Bo tak jak kiedyś wspomniałem technicznie, że ja jak zaczynałem, ja swojego głosu nie mogłem poznać. <laughs> Na początku ja nie, no ja nie należę do wiecie, to jestem zwykłym człowiekiem. No i moje początki były takie, że ja nawet swojego głosu nie potrafiłem się przyzwyczaić, jak słuchałem tych swoich filmików. Także na pełnym luzie. Oczywiście, gdybyś nagrywał, byłoby miło na przykład, gdybyś na przykład nagrywasz film, mówisz, omawiam temat Wiedzona. Temat Wiedzon, rzucić taki temat, czy on w ogóle ma rację. Spróbuj rozmawiać, ale po swojemu, już nie mów, nie reklamuj mnie, bo to nie, ja tu nie chodzę, też nie chcę jakiegoś lizostwa, że wiesz, tutaj ole, on tam super. Nie, nie, właśnie tak jak wspomniałem. I wrzucaj linki, nie ma problemu, ja bardzo chętnie, no ja już nieraz powiedziałem, wrzucajcie, nawet ci, którzy jeszcze tutaj z nami na przykład oglądają ten materiał, wrzucajcie linki, najlepiej swoich filmów, albo jakieś takie naprawdę ciekawe, które tam są wyjątkowe, ale nie jakieś tam science fiction, tylko o jakichś służbach. Tego nie znam ten temat i tego nie preferuję. Także Tomaszu, działaj, nie ma co tam, suby ubywają, przybywają. Jeszcze taka kwestia techniczna powiem, jak ja na przykład przygotowuję się. Ja się nie przygotowuję, ja z marszu. <laughs> Jest powiedziane, ja nagrywam film, to siadam i nagrywam. Gadam i wrzucam go. Nawet go, i dlatego mówię o czacie. Nie piszcie na czatach, mi nie ma w tym czasie, bo ja nie oglądam, ja film swój oglądam dopiero za godzinę czy coś, jak już on jest na YouTubie, bo z początku jak zacząłem oglądać swoje filmy, to praktycznie wszystkie kasowałem. <laughs> Po prostu tyle błędów widziałem swoich, że to nie, tu błąd, tu przejęzyczenie, tu nie mówię nazwiska, nie o gościu, za chwilę o tym samym gościu, a mówię o o innym, <clears throat> a z głowy czytam liczby, zamiast powiedzieć milion, mówię tam 100 milionów i tak dalej. Ale ja się tym kompletnie nie przejmuję, to nie ma problemu. I druga rzecz, ale co robię? Ktoś powie, no to jak to tak, taki jesteś? Gadam w samochodzie, przegaduję dany film. Mam na przykład temat na filmik, to jadąc samochodem przegaduję go. To jest dobrze, że jeszcze ładność, teraz to już od wielu, wielu lat to jest, ale nie było <laughs> telefonów, jakby tak ktoś spojrzał na ciebie z boku, no to jeszcze jak śpiewałeś piosenkę czy coś, no to tam by się nie uśmiechnęli. Ale jak ktoś widział, że w samochodzie gadasz sam do siebie, no to świr. No a teraz jak gadasz, jedziesz i gadasz, to nikogo to nie dziwi, no bo ty gadasz przez zestaw głośno mówiący. <laughs> Także ja mam taką zasadę. Przegadać ten film i odkąd właśnie tak robię, to wydaje mi się, że trochę mniej błędów robię właśnie na tych swoich filmach, bo przegadam czasami gadając, jeszcze jak zamykam temat, to czasami jeszcze mi przychodzi do głowy, a jeszcze można byłoby jakiś wątek dodać. Także nie ma się co spinać i mówię, no może być taka spóła, ja tam, aha, no właśnie, a może być, dlaczego nie? Wrzucaj linki swoich filmów na moje, omawiaj moje filmy, jeżeli sobie, oczywiście nie ma problemu. Zobacz, że tematy, które ja poruszam, to nie porusza żaden youtuber. Także jeżeli znajdziesz u siebie grono swoich też widzów, oni mnie krytykują. Ja kiedyś u ciebie tam przejrzałem komentarze <laughs> i oni tam krytykują mnie. No to teraz już tak tylko do ciebie powiem, żeby nie zrazić twoich widzów, czy tam subskrybentów. Ja już się pogodziłem z tym, że mój kanał będzie elitarny i rozumiem to, że po prostu tutaj głupcy nie wejdą. Tu głupek po 3-4 minutach słuchania mnie wyłączy się. Nie da rady po prostu, nie zrozumie nic. <laughs> Tak jak zawsze kiedyś chciałem to porównać do tak zwanego Nostradamusa. On też nie położył głowy pod topór. Miał przekaz dla królów, dla rządzących, ale wiedział, że tego przekazu nie może powiedzieć oficjalnie, więc zrobił to podprogowo. Już za tamtych czasów. Ja wyjaśniłem, dlaczego ja tak mówię i to jest naprawdę niezrozumiałe. Wielu to tylko rozumie, to mówię, to rozumieją naprawdę, naprawdę nie liczy. Rozgadałem się, ale to chciałem właśnie o tym powiedzieć, że nie ma się co spinać. No, ja sam jestem zaskoczony, <laughs> rzeczywiście, a powiem Ci jeszcze, chyba dałeś jakiś impuls, bo właśnie odkąd Ty się pojawiłeś, ile ja tam miałem? 400 subów, a teraz ile ja ich tam mam? Czekaj, spojrzę. <laughs> 400 subów, a kurczę, odkąd Ty się pojawiłeś i w zasadzie mnie dozopingowałeś, to ile? No, 690.
No, w porównaniu z innymi youtuberami to i tak jest, to jest mało, no ale spoko, spoko, luz, tak jak ja mówię, można przećwiczyć coś, można przećwiczyć wtedy, tak jak ja mówię, teraz youtuberzy już są twardzi, nie ujawniają, zauważ, że już nie ćwiczą, jak, co robić, nie, bo każdy już dba o swoją działkę, którą trzeba zagospodarować. Ja do wszystkiego doszedłem w zasadzie sam. <laughs> Doszedłem, do niczego nie doszedłem w zasadzie, ale chodzi o to, że już nie jestem stremowany gadaniem samemu do siebie. <laughs> No, ale z początku miałem tremę. Naprawdę z początku pierwsze moje filmiki to teraz nawet, a w ogóle to jest... Dobra, nie będę takich prywatnych spraw gadał, bo się troszeczkę jestem po towarzystwie, śmieją się ludzie ze mnie po prostu. Ale spoko, luz, omówię to w innym temacie. Także to by było na tyle. Trzymajcie się wszyscy, jeżeli ktoś mnie słuchał. Może to ktoś jeszcze nagrywa, albo ma jakiegoś gościa, który... O, no dobra, nie, czekajcie, już przegołem się, dobra, jeszcze mamy 3 minutki. Słuchajcie, jeżeli nawet ktoś jakiś pojawi się youtuber, może dla tych, którzy wytrzymali do tej pory ze mną, oglądając ten film, to niech się zgłosi. Możemy nawzajem wymieniać się filmami i nawzajem się na YouTubie recenzować. Bo jeszcze taka jest zagwozdka. Zobaczcie, no my recenzujemy innych polityków, duchownych, różnych tam <laughs> biznesmenów, no bo tak jest, czy życie, które się toczy i decydentów tego świata. No możemy również sami siebie recenzować. Dlaczego nie? Ja teraz słuchałem youtubera, który wymieniał kilkakrotnie, 4 lub 5 bardzo dużych youtuberów, tak, bardzo dużych, że tam oni wymieniają takie poglądy, oni mają takie poglądy. No jest, już ich promował. To są bardzo, bardzo duży, chociaż trzech w ogóle nie cierpię, nie oglądam tego, ale byli promowani. Także my możemy też założyć coś takiego. Jeżeli będzie dwóch nas trzech, możemy nagrywać filmy na przykład na jeden temat, a później się recenzować nawzajem, to dogrywać sobie na przykład. Czy różny. Także tematów, ja to powtarzam, jest tyle tematów, że ja to nie ogarniam tego po prostu. Nie ogarniam, ja bym musiał naprawdę długo siedzieć. Dobra, rozgadałem się, przepraszam, za długo, za długo to miało być 4 minutki, a o 100% przewaliłem. Na razie, chodź, trzymajcie się, hej.